Dzień dobry Państwu. Nazywam się Janusz Dominiak. Jestem kandydatem w przedterminowych wyborach na burmistrza miasta Lipna. Jesteśmy tu po to, aby przekazać Państwu część naszego programu wyborczego. Chciałem Państwu przedstawić miejsce, o którym mówię w programie wyborczym, a mianowicie teren, który nadawałby się do tego, aby stworzyć zalew. Chodzi o zalew na rzece Mień. Rzeka Mień znajduje się przed nami. Jest duża szansa na to, że w momencie, gdyby się udało taki zalew stworzyć, zapewnilibyśmy miejsca pracy zarówno w czasie budowy tego zalewu, jak i już potem, kiedy teren stałby się atrakcyjny i zaczęłyby tu powstawać nowe domy, jak również miejsca związane z gastronomią, które zapewniłyby miejsca pracy dla bardzo wielu ludzi, przyciągnęłyby do nas turystów, zmieniając całkowicie wizerunek miasta. W tej chwili bezrobocie w mieście sięga prawie 30%. W ciągu pierwszych kilku lat od momentu podjęcia takiej inwestycji można dać miejsca pracy dla kilkuset osób, a docelowo nawet więcej. Jest to w tej chwili miejsce zupełnie puste, jak widać, ale ma szansę stać się miejscem, które będzie tętniło życie. Jest też możliwość zbudowania drogi w okolicy ulicy Nieszawskiej i Wyszyńskiego, które skróciłoby dojazd z prawobrzeżnej części na lewobrzeżną i odwrotnie, a w szczególności pozwoliłoby na skrócenie czasu dojazdu karetek pogotowia. W tej chwili dojazd karetki pogotowia w dniu roboczym, w dniu powszednim to czasami 15-20 minut. Ludzie mieszkający w tych okolicach, w których teraz jesteśmy, są szczególnie zagrożeni i nie mają zapewnionego elementarnego bezpieczeństwa związanego z przyjazdem karetki pogotowia. Jest to bardzo istotna rzecz i na to trzeba zwrócić uwagę. Zapewniam, że jest to inwestycja, którą można zrealizować niewielkimi kosztami w porównaniu z na przykład dużą obwodnicą. Jest to koszt, który jest w zakresie możliwości naszego miasta. Oraz oczywiście w porozumieniu ze starostwem powiatowym, bo ta niecka, która jest przed nami, pozwoli uczynić zalew, nie robiąc żadnych ingerencji w prywatne działki, lub też pozwoli prywatnym właścicielom korzystać z tego zalewu, jeśli będą mieli dostęp bezpośredni do tego zalewu, co uczyni ich działki o wiele bardziej atrakcyjnymi niż są teraz, ponieważ obecnie są nieużytkami, a w momencie, kiedy powstanie zalew, będą to działki nad zalewem, automatycznie staną się cenniejsze. Druga część tych działek, o których wspomniałem, należy do Starostwa Powiatowego i do Urzędu Miasta, więc chodzi o stworzenie miejsc pracy dla wielu ludzi. Wiele ludzi może znaleźć tutaj pracę. W tej chwili jest to miejsce opuszczone. Nikt się tym nie interesuje.
Rosną tu wyłącznie chwasty. Nawet nie pasie się jedna krówka. Nie ma nawet jednej krówki. Nic się nie dzieje. Jest to miejsce potencjalnie najdroższe w mieście, bo w samym centrum. Ale nikt się tym nie zajmuje, nikt się nie interesuje. Chociaż jest bardzo duża szansa na to, żeby uczynić z tego bardzo, bardzo atrakcyjne miejsce. Miejsce wypoczynku, rekreacji, miejsce dla sportu. Dla sportu, które w ogóle w tej chwili nie są w Lipnie w żaden sposób eksponowane. Tak jak kajakarstwo, jak pływactwo. Można zrobić kiedyś derby Lipna. Wszystko jest możliwe, tylko pod warunkiem, że podejmiemy kiedyś taką decyzję, że będziemy to robić. Dopóki sobie tego nie wyobrazimy, jest to oczywiście nie do zrobienia, ale w momencie, kiedy przyjdzie nam do głowy taki pomysł i zaczniemy nad nim pracować, to wszystko jest do zrobienia. Wszystko da się zrobić. Proszę Państwa, wszystko da się zrobić, tylko trzeba chcieć.